Nasz Ojcze nieskończony, wszystko stworzyłeś Ty, Wszechmogący. Świętego Ducha mocą poczęty został Syn, Jezus nasz Zbawca. Tak ja wierzę w Boga Ojca, Syna, którym Jezus jest. Wierzę też w Świętego Ducha, Bóg jest w osobach trzech. Wierzę w nasze zmartwychwstanie, że powstaniemy znów. Wyznaję to, wierzę w imię Jezus. Nasz sędzio, nasz obrońco, cierpiałeś za nasz grzech, a nam przebaczono. Ty zszedłeś do ciemności i w chwale wzniosłeś się. Zająłeś w niebie tron. Tak ja wierzę w Boga Ojca, Syna, którym Jezus jest. Wierzę też w Świętego Ducha, Bóg jest w osobach trzech. Wierzę w nasze zmartwychwstanie, że powstaniemy znów. Wyznaję to, wierzę w imię Jezus. O, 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 w imię Jezus. Wierzę, że Bóg jest. Wierzę, że pokonał śmierć.
Wierzę, że to Chrystus Panem jest. Wierzę, że Bóg jest. Wierzę, że pokonał śmierć. Wierzę, że to Chrystus Panem jest. Tak ja wierzę w Boga Ojca, Syna, którym Jezus jest. Wierzę też w Świętego Ducha, Bóg jest w osobach trzech. Wierzę w nasze zmartwychwstanie, że powstaniemy znów. Wyznaję to, wierzę w imię Jezus. Tak ja wierzę w Boga Ojca, Syna, którym Jezus jest. Wierzę też w Świętego Ducha, Bóg jest w osobach trzech. Wierzę w nasze zmartwychwstanie, że powstaniemy znów. Wyznaję to, wierzę w imię Jezus. Wierzę w imię Jezus. Wyznaję to, wierzę w imię Jezus.